Ostatnio bardzo polubiłem Flesza, T V Gry Plus. To jest jeszcze łatwiejsza robota, bo jakiś czas temu jak robiłem newsy, to musiałem przejrzeć newsy i sobie podkreślić ważne cytaty. Teraz nawet tego nie muszę robić. To jest, proszę Państwa, lenistwo osiąga poziom niezwykły, ale bierzcie pod uwagę, że ten Flesz ma trzy minuty i ja tam zrobię z tego trochę więcej. Na przykład długim wstępem, który nie jest do niko-, nikomu do niczego potrzebny, ale <laughs> przynajmniej produkuje się do pewnego stopnia. Zobaczmy sobie, co też ciekawego we Fleszu. Temat dotyczy survivali, więc, więc ważna rzecz w gamingu ostatnio. O! Okej. Okay.
Niby się tydzień zaczął, a ja już na nic nie mam siły. Też tak macie?
Nie, nie mamy. Tydzień się zaczął. Dla mnie się zaczął wczoraj. Ja mam bardzo dużo siły na wszystko. Albo tak sobie mówię przynajmniej, bo to trzeba tak sobie myśleć, nawet jak się nie ma siły. Proszę Państwa, trzeba być optymistycznie nastawionym i nie mówić, że o nie, znowu poniedziałek, tylko trzeba powiedzieć, tak jest, poniedziałek, kolejna szansa, żeby zmienić swoje życie. <laughs> Czy nie? <laughs> Lepiej nie. Ja nie jestem coachem, przepraszam, jeżeli takie Państwo odnieśli wrażenie.
Starward Industries wciąż zamierza wspierać swoją najnowszą grę The Invincible. Tytuł ten ma dostać ponad dwanaście nowych aktualizacji, a każda z nich ukazywać ma się raz w miesiącu, więc Niezwyciężony będzie rozwijany jeszcze przez co najmniej rok. Niewykluczone, że gracze dostaną darmowe rozszerzenia. W powietrzu wisi też wydanie płatnego D L C oraz udostępnienie gry w abonamencie Xbox Game Passa i PlayStation Plus.
Kurde, intensywniej nad tym pracują niż nad grą usługą, to się nie spodziewałem. Ja przeszedłem sobie tę grę jako jedną z nielicznych ostatnio. Ostatnio niewiele gier przechodziłem. Głównie dlatego, że gram w M M O, tego się przejść nie da. Wszystko było jasne, albo survivale jakieś, tego też się nie da za bardzo przejść. Więc to było całkiem zacne. Miało swoje słabe strony, ale było całkiem zacne. Ciekawy jestem tych aktualizacji, może jestem ciekawy D L C. No najwyraźniej to się spotkało z jakimś pozytywnym przyjęciem, skoro deweloperzy to robią. Myślałem, że to... Nie spodziewałem się, że to się sprzedało jakoś na tyle dobrze, żeby warto było to kontynuować i, i wspierać. No najwyraźniej tak, więc gratuluję, jeżeli tak się okazało. A może wsparcie gry jest okazją też, żeby trochę dotrzeć do szerszego grona odbiorców, więc może to jest inwestycja po prostu. Tak czy siak całkiem zacna opowieść.
Mimo ogromnego szumu, który wywołał wokół siebie Palworld, Enshrouded radzi sobie naprawdę nieźle. Twórcy ze studia Keen Games poinformowali, że na Steamie ich nowe R P G znalazło już milion nabywców. Warto też zerknąć na Steamowe rekordy aktywności w ostatnich dniach. Enshrouded, który zebrał ponad sto sześćdziesiąt tysięcy jednocześnie grających, miał więcej graczy w piku niż Tekken osiem i Like a Dragon Infinite Wealth łącznie.
No tak jest. To jest oczywiście za każdym razem, kiedy gram w Palworld na streamie, to się pojawiają pytania o tę grę. Ja na pewno będę na nią rzucał okiem pewnie lada moment.
Trudno grać dwa survivale jednocześnie, więc teraz Palworlda wybrałem. Ale tak, też obserwuję Steam Chartsy. Kiedy ja w niedzielę sprawdzałem, to było sto pięćdziesiąt tysięcy graczy, teraz jest sto sześćdziesiąt tysięcy, więc tam dosyć gwałtownie rośnie zainteresowanie t-, tą produkcją. To jest R P G Survival, czyli coś, na co ja zawsze liczyłem w kwestii survivali, że tam będą mechanizmy R P G-owe. Zobaczymy, no to, to trochę przypomina Valhalla i tak dalej. Ponoć cały czas są jakieś problemy. Ktoś mi zgłaszał wczoraj na streamie, że save'a mu cofnęło. Więc i proszę Państwa, jeżeli Was interesują tego typu gierki, to warto mieć to na uwadze. Być może warto jeszcze troszkę poczekać, żeby się, żeby się ustabilizowała sytuacja, ale na pewno, na pewno warto śledzić. Enshrouded jest u mnie na liście. Opowiadałem o tym, że to jest taki gatunek, który trochę zbliża gry R P G, survivale, trochę M M O. No tak, survivale zbliżają ludzi do survivali, rzecz jasna. To jest, Enshrouded łączy w sobie bardzo dobre rozwiązania z różnych gatunków. I to jest dobra droga dla przyszłych gier, bo wygląda na to, że po pierwsze, survivale wzbudzają ogromne zainteresowanie i to są gry, które są ludziom potrzebne, no ale do tego dochodzą mechanizmy R P G, które też ludzie lubią, ja też to lubię, więc cieszę się, że lubimy to razem i możemy się bawić w takie gierki jak chociażby to. A, jeszcze jedną rzecz chciałem dodać. I przede wszystkim to są takie gry, które są tworzone przez niewielkie studia. Zaskakujące jest to, a są tak potrzebne i wzbudzają taki entuzjazm i tak dobrze się sprzedają. Może to jest wskazanie dla ludzi, którzy potracili robotę teraz, bo to oczywiście nie jest żaden argument, ale wiemy, że w branży dzieją się rzeczy niedobre i z tych wielkich studiów ludzie tracą pracę i w tych wielkich studiach trudno o zatrudnienie się teraz, więc pewnie ktoś mi zwrócił na to uwagę, że hej, straciłeś pracę i teraz Rock ci mówi, załóż własną firmę, weź kredyt. No nie, nie to chcę powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że w tej branży są szanse dla ludzi ambitnych i nie trzeba wielkich studiów, żeby robić rzeczy fajne. No, to jest pozytywna informacja. To nie jest tak, że ja ci mówię, straciłeś pracę, weź kredyt. <laughs> Albo coś. Albo straciłeś pracę, ogarnij się. To tego nie mówię. No mówię, że jest szansa. No to powinna być optymistyczna informacja. Więc proszę tworzyć małe studia i robić takie cudeńka jak to.
But in the end, she's useful. Swings hard, shoots fast, and
Ciąg dalszy pięknej katastrofy, jaką jest Suicide Squad Kill the Justice League. Teraz oberwało się nabywcom edycji Deluxe, która miała uprawiać do wcześniejszej premiery gry. Gracze chcący uruchomić produkcję po raz pierwszy otrzymywali komunikat o ukończeniu całej zawartości fabularnej gry Legion Samobójców Śmierć Lidze Sprawiedliwości. W wyniku tego bugu konieczne było tymczasowe wyłączenie serwerów. Kurtyna.
they find a way to kill the Justice League.
No to jest, proszę Państwa, to jest, to, to jest potworność za potwornością w tej, w tej produkcji. Wszyscy się spodziewają, że to będzie słabe. Ja zawsze mówię, okej, okej, ja też się spodziewam, że to będzie słabe, ale no może nas to zaskoczy. No miejmy nadzieję, to zawsze, zawsze warto mieć nadzieję, ale nie warto wydawać pieniądze na, na nadzieję. Ja sobie mogę na to pozwolić, bo będę o tym opowiadał, więc wydam te pieniądze. Tym razem nie kupiłem wczesnego dostępu, bo mam co robić.
I dobrze zrobiłem. To jest strasznie przykra sytuacja. Płacisz, kurde, ekstra kasę za grę, która jest wątpliwej jakości, wiele na to wskazuje, i jeszcze nie możesz sobie pograć, bo są jakieś błędy takie poważne. A skąd są błędy? No bo test, testów nie było wystarczająco mocnych. Dziennikarze nie mieli okazji zwrócić na to uwagę, bo się nie daje kopii recenzenckich, bo jeszcze jest obawa, że zniszczą tę grę. Wszystko tam się sypie w tym projekcie. Cały pomysł na ten projekt to mi trochę Golluma przypomina. Nie pod względem jakości, ale jak mam już grać w superbohaterskim świecie, to wolałbym zagrać Supermanem, a nie kurde jakimś rekinem albo Harley Quinn. Harley Quinn jest bardzo sympatyczna i ma wiele argumentów. Ponad dwa. Natomiast no to nie jest tak, że ja... Nie, nie, ach, whatever. Gollum, no. Po raz kolejny. Tak czy inaczej tę grę mają zamiar rozwijać bardzo mocno. Yy, nie wiem, czy to ma sens jakikolwiek. Ja podchodzę optymistycznie do tych gier, ale ile razy mówiłem, że to jest gówniany pomysł od czasu Marvel Avengers, że najpierw Marvel, Marvel Avengers, w którego pograłem, potem Gotham Knights, w którego pograłem, ten sam pomysł w ogóle bez sensu. No i teraz Suicide Squad, lata, lata po premierze, też kolejny gówniany pomysł, na który nikt nie ma ochoty. Czemu ci ludzie się tak... Kto wpadł na ten pomysł? I teraz mówiłem, pewnie to wydawca kazał Rocksteady zrobić taką grę, oni nie chcą, bo oni robili single playera. Potem ktoś mnie skorygował w komentarzach, nie wiem na ile można w to wierzyć, że to Rocksteady sami wymyślili ten pomysł i że go spiczowali w studiu wydawcy i że przepchnęli to sami, więc nie wiem kogo winić za ten pomysł tutaj. Ale no jeszcze nie było oficjalnej premiery, może się okazać, że będziemy w szoku, jakie to jest dobre. W co wątpię, ale chciałbym.
Eric Barone, twórca Stardew Valley, powoli kończy pracę nad kolejną, choć zapewne nie ostatnią, aktualizacją swojego dzieła. Barone zaleca, by grać od nowa, aby zobaczyć wszystkie nowości we właściwym kontekście, ale większość zawartości ma być możliwa do sprawdzenia również na starych zapisach. Łatka ma trafić do graczy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Najpierw pojawi się na P C, potem na konsole i mobilki.
To w zasadzie też jest taki survival teoretycznie. Chodzisz, kosisz zboże, zbierasz skałki. No przydałaby się taka produkcja, taka luźna, przyjemna, tylko w, z tej perspektywy Skyrimowej. Tam taki trzy D. Są takie gry swoją drogą? Bo te wszystkie survivale takie przynajmniej próbują być hardkorowe, powiedzmy, no bo są potwory, można z, z głodu umrzeć. Palia się nazywa. Coś mi się, coś mi się, coś mi się kojarzy, no. Więc, więc no bardzo sympatyczna i przyjemna jest gierka niewątpliwie. W ogóle się w nią nie wkręciłem, chociaż próbowałem. Polecacie Medieval Dynasty w tym. Palia albo Medieval Dynasty. No to proszę Państwa, gdybyście szukali takiej gry, no to macie, macie propozycję do przetestowania. Za dużo tego wszystkiego, żeby to ogrywać. Nawet ja, traktując to zawodowo, nie znajduję czasu na to wszystko. Bo to wychodzi taki Palworld, to nie da się w to pograć dziesięć godzin, to trzeba pograć sto godzin, żeby mieć coś do powiedzenia. Nie? Enshrouded podejrzewam, że tyle samo. New World dwieście godzin. Nie ma czasu na to wszystko. No i na tym polega problem gier usług. No nie ma czasu na to wszystko. Nikt nie ma czasu tyle, żeby to wszystko ogrywać.
Do sieci wyciekły filmiki potwierdzające, że nieistniejący już producent, Neversoft Entertainment, pracował nad niewydaną częścią Call of Duty. W serwisie X opublikowane zostały dwa krótkie materiały zawierające zapisy z rozgrywki. Trzeba przyznać, że twórcy Tony Hawk Pro Skater cztery mieli rozmach, ale tytuł ten został porzucony na rzecz Call of Duty Ghost, chociaż twórcy mieli już przygotowanych parę misji i część multiplayera.
Call of Duty w kosmosie to by się raczej nie przyjęło. Ludzie tak nie do końca podchodzili sympatycznie do Call of Duty Science Fiction. Ale tu jakaś kampania była, to zawsze te kampanie były robione z polotem. Tą kampanię to bym pograł w takiego shooterka. Ostatnia kampania przy Call of Duty to był żal, wiadomo. Ale no i szkoda w związku z tym. Ech, ten Activision Blizzard King. Tragedia. No więc fajnie by było, nie? Kampanie z... nie najgorzej wychodziły. No wiadomo, że to był, było przerysowane, ale... O, to znam, to polska gra.
Polska gra akcji The Riftbreaker otrzyma w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sporo nowości. Niezależne szczecińskie studio Exor ujawniło plan pracy na przyszłość. Do gry zmierza między innymi kolejny duży dodatek o nazwie World Expansion trzy, w którym zobaczymy bagienny biom z nową kampanią fabularną. Poza tym potwierdzono tryby wieloosobowe, w tym moduł kooperacyjny.
To jest fajna gra i ona ma wszystko, na papierze ma wszystko to, co jest potrzebne, ale w praktyce jakoś tak się... Jakiś taki byłem znużony, bo kupiłem sobie ją od razu i no to jest taki trochę hack and slash połączony z Factorio delikatnie, z jakimś takim utrzymaniem bazy, trochę R T S-owych klimatów jest. I, i na, na papierze to wszystko super działa, ale, ale w praktyce jest jakieś takie nużące, więc no może w kooperacji to zadziała, bo to na pewno jest bardzo ładna gra, zrobiona ze starannością i, i no, jakieś pomysły tam mieli i je zrealizowali, ale tak może tego wszystkiego tam było za dużo. Więc dużo czasu spędza się, siedzisz w bazie i tam czekasz na, na, na ataki, tam czasami wybierasz się w poszukiwaniu surowców, ale też nie zgłębiłem tego jakoś bardzo intensywnie, bo mówię, nudziło mnie to. Nudziło mnie to niestety. A szkoda, liczyłem na, liczyłem na tę grę. No ale może kooperacja. Kooperacja może, może za, zaangażuje ludzi bardziej. Fajnie, że nad tym pracują, usprawniają, dodają rzeczy. To za, zacny projekt był, zacny pomysł.
A teraz czas na wieczorne granie. Zapraszam na jutrzejszego fleszyka. Do znów!
No i proszę, tośmy pogadali o rzeczach. No i fajnie. Tak spodziewałem się większej analizy tego, co się dzieje z survivalami, ale zapominam, że to są flesze. Flesze to są takie krótsze formy. A jak tam na T V Gry w ogóle? Ciekawie? Robią jakieś analizy takie? Brakuje mi ciągle takich, takich rzeczy do oglądania, takich analiz. Ja to sobie oczywiście lubię pooglądać i pogadać o tym i to jest dla mnie content, ale też lubię sobie wieczor-, wieczorkiem y, usiąść przy telewizorku i posłuchać jakichś takich analiz i publicystyki gamingowej, może nie przesadnie długiej. Na zachodnich kanałach anglojęzycznych w sensie jest bardzo dużo fantastycznej publicystyki growej. W, jeżeli chodzi o polskie kanały, tego jest dużo, dużo, dużo mniej. Maestre robi takie rzeczy.
T V Gry robiło takie rzeczy, teraz, teraz zdecydowanie mniej. No, no nie, nie mam tego. Nie mam tego tyle, ile bym chciał. I mówię tutaj z perspektywy widza, a nie z perspektywy youtubera. No ale język angielski, jak ktoś ma i operuje, to ma co oglądać niewątpliwie. Więc może mówię bardziej z perspektywy twórcy, że chciałbym mieć coś do skomentowania takiego po polsku. No ale to trzeba się zadowolić mniejszymi rzeczami i ten fleszyk jest całkiem zacny.